Siemaneczko, mój drogi widzu, mój outfit dzisiaj niebieski, bo dziś będziemy szukać najlepszej niebieskiej skrzynki. Zapraszam serdecznie do oglądania. Moi drodzy widzowie, zanim jeszcze przejdziemy do sprawdzenia najlepszej niebieskiej skrzyneczki, przypomnę o rozdaniach, które są aktywne. Jest to 6 aktywnych rozdań, słuchajcie, na M4A4 The Coalition, Huntsman Night Floor, M4A1S, Atomic Hard Drop Overprint, Falcon Knight, Doppler fazy czwartej i Glock 18 Akcja, słuchajcie. I żeby do tych konkursów dołączyć, wystarczy kliknąć plusika, wpisać kod Adunia i dokonać jakiejkolwiek wpłaty przy minimalnej 8,40 dołącza was z automatu do wszystkich tych konkursów. Im większa kwota wpłaty, tym większe szanse na wydropienie któregoś z tych itemków, słuchajcie. I lecimy. Tak w ogóle nie zrobiłam researchu, tylko kojarzę, że są niebieskie skrzynki, ale jakie niebieskie są, to nie pamiętam. Może będziemy sobie wrzucać je po dwie, bo ich chyba nie ma aż tak dużo z tego, co pamiętam. O, Blizzard, welcome, welcome, Water Case, dobrze. Tak sobie patrzę, jakie po prostu możemy wziąć pod uwagę. Te pod uwagę, jakie możemy wziąć. Dobra, wiecie co? Jednak tych skrzynek trochę jest. Jednak tych skrzynek, która jest Frostbite, nie jest niebieską skrzynką. Tutaj ten akacz, no dobra, można zajrzeć. I jest Shattered Case i Porcelain Case nie jest niebieską skrzynką, ale jest jeszcze Shattered Case. A Shattered Case sobie myślę otworzymy tak już na sam koniec, no bo kurwa 700 kosztuje ta skrzynka, ty, bez przesady, nie? Bez przesadyzmu, bez przesadyzmu, ale jednak sobie damy po jednej skrzynce, moi drodzy, bo to i tak jest sporo! To i tak jest sporo, słuchajcie. I co my w tym momencie robimy? W tym momencie wrzucamy sobie na 4 osoby i na tryb shared i będziemy sobie to sprawdzać oraz będziemy sobie to testować. Ja sobie już normalnie aż biorę tutaj telefon. Chociaż, dobra, tak plus minus będzie widać, nie? Będzie widać po każdej rundzie, więc najważniejsze to się nie załamać i będziemy po prostu to sprawdzać i testować. Wybierzemy najlepszą skrzynkę, później tą skrzynkę będziemy niebieską otwierać, będziemy ją katować. Zobaczymy, mam nadzieję, że finalnie okaże się faktycznie jebucką skrzyneczką. I mamy pierwszą. Pierwsza jest za 10,50, słuchajcie. I czy tutaj coś przewyższa tą wartość? No nie, no nie. Prawie tutaj dolazło. Jeżeli chodzi o kolejną M4 case, tutaj w tym M4 case też nic nas nie zaskoczyło. Streaking Ninja Case, słuchajcie, 16,80. Czy tutaj coś w ogóle... Tutaj to w ogóle kaszana. To ja już bym powiedziała, że ta z muzyczką jest lepsza, kurde. Blizzard Case'ik. Dobra, Blizzard Case, tutaj poleciał XMA, także tutaj no sześciokrotny profit na tym Blizzardzie. MIBR Case, słuchajcie. Dobre itemy poleciały, ale nic, że tak powiem, specjalnego tutaj nas nie zaskoczyło. Tak samo ten case'ik. Tylko ten gloczek, ale to i tak już. What the hell? Poczekaj, poczekajcie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. A ile to było? 300 zł razy 5, 6. No, tu będzie trzeba zrobić dogrywkę. Tu będzie trzeba zrobić dogrywkę na pewno z tymi skrzyneczkami, bo tutaj naprawdę, no, solidnie poleciało, solidnie poleciało. Jeżeli nic się tutaj nie zmieni, jeżeli tutaj, chociaż powiem wam, że te case'y w ogóle mega dobrze, mega. O!
What the hell? Na 4 osoby tryb shared i tak tutaj jesteśmy w ogóle 3 dychy na plusie, więc ja w ogóle i tak jestem w szoku, że na shared, na 4 osoby na takich skrzynkach się udało, co nie? Co nie? Że się udało, słuchajcie. No dobra, ja sobie teraz muszę, bo za szybko to poleciało, obejrzeć to nagranie, zobaczyć, słuchajcie, gdzie poleciało, dokładnie w której, bo pomieszały mi się te kolory niebieskie, one tak samo wyglądają. I zaraz będziemy testować dalej, nie? Jeżeli chodzi o osobę, która wygrała skina z poprzedniego odcinka, będzie to oczywiście ogłoszone u mnie na Discordzie, także jeżeli jeszcze ciebie tam nie ma, link masz w opisie, zapraszam serdecznie, dołącz. Dobra, ja już to sprawdziłam, ja już wiem, jaka to jest skrzynka, słuchajcie, i pierwsze to jest Blizzard Case. Oczywiście, jak ktoś by mógł się spodziewać, i Blizzard Case'a sobie wrzucimy 3 razy, żeby to dobrze sprawdzić, i tamta się nazywała Insanis Case. 5 dyszek kosztowała, więc no, powiem szczerze, że bym powiedziała wręcz, że to takie porównywalne to był profit, nie? Więc odpalamy na Sherda, robimy bitwę i sprawdzamy, która jest najlepsza. Jeżeli ten odcinek wygra Blizzard Case, to I'm done, nie? Ale to jest ostatnio fave skrzynka, także let's see. Jedna jest o 100% droższa od drugiej, więc zobaczymy. Dobra, tutaj mamy 100% ponad. <clears throat> Okej, dobra, na razie naprawdę jest git, na razie naprawdę jest git, ale że tak powiem, jest dobrze, ale jest stabilnie, nie? Jeżeli tutaj coś nie będzie na przykład nie będzie dwukrotnie bardziej, że tak powiem, no i już właśnie o to mi chodziło, nie? Że ta Mount Fuji tutaj, co poleciała, to zdeklasowała, nie? Zdeklasowała, kurde. Zdeklasowała, kurde, powiem szczerze, no. Dobra. No, czyli ta skrzynka by wychodziło, że, bo ona w ogóle jest najlepszą niebieską tutaj skrzynką, tutaj na podstawie tych bitew, które stworzyliśmy, które zrobiliśmy, które, gdzie jest ta skrzynka, bo ja ją teraz zgubiłam, które tutaj stestowaliśmy. Ja w ogóle nie widzę tej skrzynki, nie wiem, gdzie ona jest. O, znalazłam ją. Ukryta jakaś. Okej, dobra, czyli w ten sposób to wygląda, że nam się po prostu mega fartło. Bo ogółem tutaj jest spory dobra, otworzymy sobie ją po prostu trzykrotnie, czyli do 3 razy sztuka. I zobaczymy, chociaż jak ten Blizzard wypada, to też on nie jest taki najgorszy, jak w dobrym stanie, słuchajcie, wypadnie. Otworzymy sobie jeszcze ją 2 razy, zobaczymy, czy coś faktycznie ciekawego, fajnego będzie. No i co? I ja myślę, że będzie trzeba stoczyć jakąś bitwę na ten Insanis Case. No, kurde, powiem szczerze, ciekawe, bo szczerze, no troszeczkę ten... Nie, że faworyzacja, ale troszeczkę myślałam, że jednak zwycięży skrzyneczka, no Blizzard Case'ik, nie? Miałam taką nadzieję, słuchajcie. Miałam taką naprawdę nadzieję, no ale co? Jeżeli nie, ile to w ogóle kosztuje? Pff.
Żegnam. Robimy sobie szybką bitewkę. I szybka bitewka będzie taka, o, słuchajcie, i robimy w sumie na dwie osóbki, czyli taka, no mówię, szybka, stricte bitewka. Mam nadzieję, że nam się pofarci jak z tym akaczem. No ale dobra, zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie, czas pokaże, czas pokaże, się okaże, zaraz zobaczymy. Let's go, let's see, let's look. Beretki już na sam początek wjeżdżają tutaj. Mhm, dobrze, no niestety Famasik nam się trafił field tested. I już, no nic z tym nie zrobimy. SG, no to też kurwa taki nie za dobry pik, nie? Ej, no tak dobrze było, a teraz co tutaj się wydarza? Halo? Zgłaszam reklamację tej skrzynki. Zaraz będzie anulacja najlepszej skrzynki. Nie, pierdolę, ty. Nie, no tego to się nie spodziewałam, słuchajcie. Dobra, robimy sobie jeszcze jedną bitwę, ale już bez tego boosta, bo ja nie wiem, czy ten boost w ogóle jakoś bardzo nam tutaj, że ja tak powiem, wpływa na otoczenie i na to, co się tutaj do nas wydarza i co tutaj się dzieje. No ale dobra. Let's go, let's go, słuchajcie. Cztery skrzynki Insane Case i słuchajcie, jeżeli tutaj poleci któryś z czerwonych itemków, to ja już będę usatysfakcjonowana. Jeżeli nie, to uważam, że ta skrzynka miała farta. I nie ma nic innego, nie ma tutaj na swoją obronę. Dobra, już Famasik Factory New, więc to już jest coś, to już jest coś, co nie? O, ale rozwalone Battle-Scarred, ale na szczęście i mi, i przeciwnikowi mojemu botowi Emily poleciał też Battle-Scarred, także jest git. O! No i o to mi chodziło od samego początku, słuchajcie, o to mi chodziło. Dobra, słuchajcie, ja bym zrobiła jeszcze jedną bitwę. Dosłownie, jeszcze jedną bitwę, szybką. Taką szybką, na trzy skrzynki. Jeszcze jedną szansę dałabym i zobaczyła, czy aby na pewno to jest wszystko git, co nie? Czy aby na pewno to jest wszystko git. To czy wygram, czy przegram, oczywiście rani serce, ale kwestia jest sporna. Chodzi o to, co tutaj można wydropić w tej skrzynce i czy jest faktycznie najlepsza, nie? No dual berety nie są najlepszym, co można w tej skrzynce dostać, ale też no nie są najgorszym w sumie. I ostatnia, nie? Dobra, i Galil chyba to przydupili. No, kurwa, niepotrzebne. Ogólnie ta skrzynka byłaby świetna, gdyby nie te SSG, nie? Gdyby nie te SSG, to ta skrzynka byłaby świetna. Słuchajcie, została nam jeszcze jedna ostatnia na całej tutaj stronie skrzynka, która jest niebieska, no bo porcelan case ja nie zaliczam, no bo ona jest taka biała. W tym odcinku macie tego skina do wygrania, żeby go wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić lajka pod tym odcinkiem, zostawić suba mojego kanału i napisać komentarz. A w komentarzu napiszcie, czy u was też zrobiło się tak zimno ostatnie dni. No kurwa, co ja klikam tutaj, halo! I w sumie co? Jak ten akacz, nie? Wygląda. No ale dobra, mniejsza. I Shattered Case. I to jest ostatnia niebieska skrzynka, w której można wydropić w większości niebieskie itemy. I słuchajcie, jak najbardziej otworzymy sobie ją. Jest to zwieńczenie całego odcinka, także Otwieram. Akcja! Glock akcja! <laughs> Zrobiłam. Dobra, jest to niebieski item, także jest git. Szkoda, że field tested, kurczę. Właśnie na rozdaniu też jest ten Glock akcja i jak najbardziej, więc ja go sobie chyba zostawię osobiście dla siebie. No ale, no co. Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie lajka, suba, komentarz i do zobaczenia w kolejnym. Bye!